Zarządzanie drogami, szkolnictwo i komunikacja autobusowa to płaszczyzny, w których miasto i gmina Lubin postanowiły połączyć swoje kompetencje. Taka współpraca powoduje jednak, że w obu urzędach powtarzają się niektóre stanowiska pracy. Włodarze obu samorządów znani są z tego, że są zwolennikami redukowania urzędniczych etatów. Planują grupowe zwolnienia.
Chodzi o to, żeby usprawnić obsługę mieszkańców na terenie powiatu lubińskiego, gdzie, tak jak mówię, funkcjonują trzy urzędy. Chodzi o to, żeby było szybciej, żeby było lepiej i żeby mieszkańcy wyszli z tych urzędów zadowoleni, bo to urzędy są dla mieszkańców, a nie mieszkańcy dla urzędników.
Podobny zabieg miał już miejsce nieco ponad cztery lata temu, kiedy łączono zadania Urzędu Miejskiego w Lubinie z zadaniami wykonywanymi poprzednio przez tutejsze starostwo powiatowe. Dotyczyło to wówczas między innymi szkolnictwa ponadgimnazjalnego oraz zarządzania drogami.
Wtedy okazało się, że część urzędników w starostwie powiatowym głównie straciła pracę, dlatego że zadania nadzoru nad tymi zadaniami przejęli nasi urzędnicy, którzy jakby została im zwiększ- został im zwiększony zakres obowiązków. I podobnie będzie prawdopodobnie teraz.
Tym razem jednak, jak twierdzi Maja Groman, pełniąca obowiązki rzecznika prasowego Urzędu Gminy Lubin, nie będzie miało znaczenia to, w którym urzędzie dane osoby pracują, a redukcja stanowisk będzie dotyczyć obu urzędów.
Ta optymalizacja to też nie decyzja o tym, który z urzędników straci pracę, bo zostaną urzędnicy, którzy najlepiej wykonują swoje obowiązki. I dziś nie można powiedzieć, że straci pracę urzędnik gminny, a na pewno zostanie miejski. Wybrani zostaną ci, którzy najlepiej realizują swoje zadania.
Na razie nie ma terminu przeprowadzenia zwolnień grupowych w lubińskich urzędach. Wniosek do Powiatowego Urzędu Pracy w tej sprawie nie został jeszcze złożony.
Za wcześnie jeszcze jest mówić o jakichś konkretnych liczbach osób. Na pewno połączenie w niektórych płaszczyznach działania Urzędu Miejskiego z Urzędem Gminy spowoduje konieczność redukcji niektórych etatów urzędniczych i to na pewno. Ile to będzie etatów? No nie, nie wiadomo, no być może będzie to około czterdziestu, być może mniej.
W Urzędzie Miejskim zatrudnionych jest obecnie sto dwadzieścia osób. W gminie pracuje natomiast sześćdziesięciu trzech urzędników. Utrzymanie jednego etatu urzędniczego wynosi około pięćdziesiąt tysięcy rocznie. Zwolnienie czterdziestu osób może przynieść samorządom oszczędności w wysokości od czterystu do pięciuset tysięcy złotych. Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.